Lekcja 18, poziom średniozaawansowany. Dzień dobry. Zacznijmy od gramatyki. Jesteśmy cały czas w trybie czasownika, w trybie przypuszczającym, tak zwanym warunkowym. Tryb warunkowy wyraża przypuszczenie, wątpliwość, niezdecydowanie. Wziąłbym, chcielibyście, dałabym. To są takie przykłady. Dzisiaj zajmiemy się czasownikiem móc w rodzaju męskim. Mógłbym, mógłbyś, mógłby. Rodzaj żeński mogłabym, mogłabyś, mogłaby. Nijakim mogłoby. Liczba mnoga, rodzaj męski, moglibyśmy, moglibyście, mogliby. Rodzaj żeński, mogłybyśmy, mogłybyście, mogłyby. Słuchaj i mów. Czy otworzyć okno? Mężczyzna. Czy mógłbyś otworzyć okno? Mógłbyś otworzyć okno? Teraz tutaj zwróćcie uwagę, że jeżeli nie ma czy partykuły, musimy modelować głos, bo nie zawsze budujemy zdanie z partykułą. Więc możemy powiedzieć, czy mógłbyś otworzyć okno? Albo, modulując głos, mógłbyś otworzyć okno? Mógłbyś otworzyć okno? Powtórz. Czy mógłbyś otworzyć okno? Mógłbyś otworzyć okno? Teraz będzie wy. Dwóch mężczyzn. Czy otworzyć okno? Czy moglibyście otworzyć okno? Moglibyście otworzyć okno? Czy moglibyście otworzyć okno? Moglibyście otworzyć okno? Powtórz.
Czy moglibyście otworzyć okno? Moglibyście otworzyć okno? Ty móc. Czy otworzyć okno? Czy mogłabyś otworzyć okno? Mogłabyś otworzyć okno? Czy mogłabyś otworzyć okno? Mogłabyś otworzyć okno? Powtórz. Czy mogłabyś otworzyć okno? Mogłabyś otworzyć okno? By móc. Czy otworzyć okno? <clears throat> Czy mogłybyście otworzyć okno? Mogłybyście otworzyć okno? Czy mogłybyście otworzyć okno? Mogłybyście otworzyć okno? Powtórz. Czy mogłybyście otworzyć okno? Mogłybyście otworzyć okno? Ty móc. Czy podać mi sól? Czy mógłbyś podać mi sól? Mógłbyś podać mi sól? Czy mógłbyś podać mi sól? Mógłbyś podać mi sól? Czy mógłbyś podać mi sól? Mógłbyś podać mi sól? Wy móc. Czy podać mi sól? Czy moglibyście podać mi sól? Moglibyście podać mi sól? Czy moglibyście podać mi sól? Moglibyście podać mi sól?
Czy moglibyście podać mi sól? Moglibyście podać mi sól? Ty móc. Czy podać mi sól? Czy mogłabyś podać mi sól? Mogłabyś podać mi sól? Czy mogłabyś podać mi sól? Mogłabyś podać mi sól? Czy mogłabyś podać mi sól? Mogłabyś podać mi sól? Wy móc. Czy podać mi sól? <clears throat> Czy mogłybyście podać mi sól? Mogłybyście podać mi sól? Czy mogłybyście podać mi sól? Mogłybyście podać mi sól? Czy mogłybyście podać mi sól? Mogłybyście podać mi sól? Ty móc. Czy nie czytać teraz gazety? Czy mógłbyś nie czytać teraz gazety? Mógłbyś nie czytać teraz gazety? Czy mógłbyś nie czytać teraz gazety? Mógłbyś nie czytać teraz gazety? Czy mógłbyś nie czytać teraz gazety? Mógłbyś nie czytać teraz gazety? Wy móc. Czy nie czytać teraz gazety? Czy moglibyście nie czytać teraz gazety? Moglibyście nie czytać teraz gazety? Czy moglibyście nie czytać teraz gazety? Moglibyście nie czytać teraz gazety?
Czy moglibyście nie czytać teraz gazety? I bez partykuły czy. Moglibyście nie czytać teraz gazety? Czy nie czytać teraz gazety? Czy mogłabyś nie czytać teraz gazety? Mogłabyś nie czytać teraz gazety? Czy mogłabyś nie czytać teraz gazety? I bez czy. Mogłabyś nie czytać teraz gazety? Czy mogłabyś nie czytać teraz gazety? Mogłabyś nie czytać teraz gazety? Kobiety. Czy nie czytać teraz gazety? Czy mogłybyście nie czytać teraz gazety? Mogłybyście nie czytać teraz gazety? Czy mogłybyście nie czytać teraz gazety? Mogłybyście nie czytać teraz gazety? Gazety? <laughs> Powtórz. Czy mogłybyście nie czytać teraz gazety? Mogłybyście nie czytać teraz gazety? Czy przestać płakać? <clears throat> Czy mógłbyś przestać płakać? Mógłbyś przestać płakać? Czy mógłbyś przestać płakać? Mógłbyś przestać płakać? Czy mógłbyś przestać płakać? Mógłbyś przestać płakać? Czy przestać płakać? Czy moglibyście przestać płakać? Moglibyście przestać płakać? Czy moglibyście przestać płakać? Moglibyście przestać płakać?
Czy moglibyście przestać płakać? Moglibyście przestać płakać? Czy moglibyście przestać płakać? Moglibyście przestać płakać? Czy przestać płakać? Czy mogłabyś przestać płakać? Mogłabyś przestać płakać? Czy mogłabyś przestać płakać? Mogłabyś przestać płakać? Czy mogłabyś przestać płakać? Mogłabyś przestać płakać? Czy przestać płakać? Czy mogłybyście przestać płakać? Mogłybyście przestać płakać? Czy mogłybyście przestać płakać? Mogłybyście przestać płakać? Czy mogłybyście przestać płakać? Mogłybyście przestać płakać? Czy pojechać ze mną do miasta? Czy pojechać ze mną do miasta? Czy mógłbyś pojechać ze mną do miasta? Mógłbyś pojechać ze mną do miasta? Czy mógłbyś pojechać ze mną do miasta? Mógłbyś pojechać ze mną do miasta? Czy mógłbyś pojechać ze mną do miasta? Mógłbyś pojechać ze mną do miasta? Czy pojechać ze mną do miasta?
Zauważcie, że w zdaniu zmienia się tylko czasownik, a wszędzie jest to samo. Czy moglibyście pojechać ze mną do miasta? Moglibyście pojechać ze mną do miasta? Czy moglibyście pojechać ze mną do miasta? Moglibyście pojechać ze mną do miasta? Czy moglibyście pojechać ze mną do miasta? Moglibyście pojechać ze mną do miasta? Czy pojechać ze mną do miasta? Czy mogłabyś pojechać ze mną do miasta? Mogłabyś pojechać ze mną do miasta? Czy mogłabyś pojechać ze mną do miasta? Mogłabyś pojechać ze mną do miasta? Czy mogłabyś pojechać ze mną do miasta? Mogłabyś pojechać ze mną do miasta? Wy. Czy pojechać ze mną do miasta? Czy mogłybyście pojechać ze mną do miasta? Mogłybyście pojechać ze mną do miasta? Czy mogłybyście pojechać ze mną do miasta? Mogłybyście pojechać ze mną do miasta? Czy mogłybyście pojechać ze mną do miasta? Mogłybyście pojechać ze mną do miasta? Czy mnie posłuchać? Czy mógłbyś mnie posłuchać? Mógłbyś mnie posłuchać? Czy mógłbyś mnie posłuchać? Mógłbyś mnie posłuchać? Czy mógłbyś mnie posłuchać? Mógłbyś mnie posłuchać? Czy mnie posłuchać?
Czy moglibyście mnie posłuchać? Moglibyście mnie posłuchać? Czy moglibyście mnie posłuchać? Moglibyście mnie posłuchać? Czy moglibyście mnie posłuchać? Moglibyście mnie posłuchać? Czy mnie posłuchać? Czy mogłabyś mnie posłuchać? Mogłabyś mnie posłuchać? Czy mogłabyś mnie posłuchać? Mogłabyś mnie posłuchać? Czy mogłabyś mnie posłuchać? Mogłabyś mnie posłuchać? Czy mnie posłuchać? Czy mogłybyście mnie posłuchać? Mogłybyście mnie posłuchać? Czy mogłybyście mnie posłuchać? Mogłybyście mnie posłuchać? Czy mogłybyście mnie posłuchać? Mogłybyście mnie posłuchać? Czy dać mi tamtą książkę? Czy mógłbyś dać mi tamtą książkę? Mógłbyś dać mi tamtą książkę? Czy mógłbyś dać mi tamtą książkę? Mógłbyś dać mi tamtą książkę? Czy mógłbyś dać mi tamtą książkę? Mógłbyś dać mi tamtą książkę? Czy dać mi tamtą książkę?
Czy moglibyście dać mi tamtą książkę? Moglibyście dać mi tamtą książkę? Czy moglibyście dać mi tamtą książkę? Moglibyście dać mi tamtą książkę? Czy moglibyście dać mi tamtą książkę? Moglibyście dać mi tamtą książkę? Czy dać mi tamtą książkę? Czy mogłabyś dać mi tamtą książkę? Mogłabyś dać mi tamtą książkę? Czy mogłabyś dać mi tamtą książkę? Mogłabyś dać mi tamtą książkę? Czy mogłabyś dać mi tamtą książkę? Mogłabyś dać mi tamtą książkę? Czy dać mi tamtą książkę? Czy mogłybyście dać mi tamtą książkę? Mogłybyście dać mi tamtą książkę? Czy mogłybyście dać mi tamtą książkę? Mogłybyście dać mi tamtą książkę? Czy mogłybyście dać mi tamtą książkę? Mogłybyście dać mi tamtą książkę? Czy tańczyć całą noc? Czy mógłbyś tańczyć całą noc? Mógłbyś tańczyć całą noc? Czy mógłbyś tańczyć całą noc? Mógłbyś tańczyć całą noc? Czy mógłbyś tańczyć całą noc? Mógłbyś tańczyć całą noc? Czy tańczyć całą noc?
Czy moglibyście tańczyć całą noc? Moglibyście tańczyć całą noc? Czy moglibyście tańczyć całą noc? Moglibyście tańczyć całą noc? Czy moglibyście tańczyć całą noc? Moglibyście tańczyć całą noc? Czy tańczyć całą noc? Czy mogłabyś tańczyć całą noc? Mogłabyś tańczyć całą noc? Czy mogłabyś tańczyć całą noc? Mogłabyś tańczyć całą noc? Czy mogłabyś tańczyć całą noc? Mogłabyś tańczyć całą noc? Czy tańczyć całą noc? Czy mogłybyście tańczyć całą noc? Mogłybyście tańczyć całą noc? Czy mogłybyście tańczyć całą noc? Mogłybyście tańczyć całą noc? Czy mogłybyście tańczyć całą noc? Mogłybyście tańczyć całą noc? Chcesz więcej lekcji? Subskrybuj i ucz się i komentuj. Dziękuję. Koniec lekcji 18. Do widzenia. Do następnej lekcji.